Oberstdorf, czyli pierwszy przystanek siedemdziesiątej trzeciej edycji turnieju czterech skoczni. Turnieju legendarnego. Każdy, kto chociaż trochę interesuje się sportami zimowymi, a przede wszystkim skokami narciarskimi, wie, co to jest Oberstdorf, Garmisch-Partenkirchen, Innsbruck i Bischofshofen. Ale teraz będziemy mówić o tej pierwszej stacji położonej w Bawarii na wysokości osiemset metrów nad poziomem morza. Jeden, jedyny raz w historii triumfował tutaj reprezentant Polski, był to Kamil Stoch w roku dwa tysiące siedemnastym. Ale jeżeli mówimy już o stacjach, to za chwilę pokażemy Państwu stację wyjątkową. Szczyt Nebelhorn położony na dwa tysiące dwieście dwadzieścia cztery metry nad poziomem morza, który góruje pięknie nad Oberstdorfem i jest to świątynia dla narciarzy. I tym oto sposobem dotarliśmy na Nebelhorn, czyli jeden z najwyższych szczytów w okolicy. Jesteśmy w bawarskim regionie Allgäu i stąd rozpościera się przepiękny widok na niemieckie Alpy. Jesteśmy tuż przy granicy z Austrią, a rzut beretem stąd znajduje się między innymi Szwajcaria i Liechtenstein. I w tych oto przemiłych okolicznościach przyrody żegnamy się z Oberstdorfem, ale przenosimy się w równie, a może i piękniejsze miejsce, czyli do niemieckiego Zakopanego, do niemieckiej stolicy sportów zimowych Garmisch-Partenkirchen. Tam już jutro kwalifikacje do konkursu noworocznego. Te zaczynają się od godziny trzynastej trzydzieści na pierwszego stycznia. Tradycyjny konkurs noworocznych skoków narciarskich w Garmisch-Partenkirchen. Do zobaczenia!